Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mam na imię Asia. Dwa miesiące temu poczułam takie ogromne pragnienie uczestnictwa, uczestnictwa w tych rekolekcjach w intencji mojej córeczki, obecnie dziewięciomiesięcznej. E, od listopada ubiegłego roku e, z niewiadomych przyczyn zahamowaniu uległ jej rozwój w wielu sferach, właściwie bardzo wielopłaszczyznowo. Po pierwsze zatrzymała jej się w ogóle waga. Ważyła wówczas pięć i pół kilograma i ta waga z jakiegoś powodu nieznanego nam się zatrzymała, przez ostatnie miesiące cały czas tyle ważyła, pomimo właściwego odżywiania. Ponadto w ogóle nie gaworzyła. Nie było, jakby zatrzymała się na etapie głużenia, które jest charakterystyczne dla jedno-dwumiesięcznych niemowląt. Nie wydawała z siebie żadnych dźwięków. Też co istotne i takie niepokojące to to, że od czasu urodzenia w ogóle nie domykała jej się buzia. Usta miała cały czas otwarte, buźki nie potrafiła w ogóle domknąć, co na pewno również przyczyniło się do tego, że, no, że ten, ten rozwój mowy był bardzo uniemożliwiony i utrudniony. W każdym razie żadnych sylab nic nie wydawała, a dzieci już w siedmiu-ośmiomiesięczne powinny rozpocząć no właśnie to gaworzenie. Niezadowalające były również wyniki krwi i tutaj podejrzenia były bardzo takie poważne, ponieważ wyniki jakby te niepokojące oscylowały w tych, w tych jakby kwestiach szpikowych, czyli albo były płytki krwi bardzo niskie, na zmianę z neutrocytami bardzo wysokimi, oprócz tego anemia oczywiście, więc też podejrzenia były chorób różnych metabolicznych, byliśmy w szpitalu. I jeszcze taką sferą też, którą bardzo, która bardzo przejawiała się jakby negatywnie, była sfera ruchowa. Weroniczka była bardzo wiotkim dzieckiem, przez, właściwie lała nam się na rękach, na pewno też również z powodu tej wagi, która właściwie w ogóle nie wzrastała. Natomiast była bardzo, bardzo wiotka, brak było w ogóle oznak prawidłowej pracy mięśni. Pozycją jedyną, którą przyjmowała, a miała osiem miesięcy, osiem dziewięć jeszcze też, było leżenie, gdzie w tym wieku już dzieci, wiele dzieci już siedzi, natomiast z podparciem prawie wszystkie. Ona cały czas leżała i no więc jakby ten rozwój w tych wszystkich aspektach zatrzymał się, nie, nie wiedzieliśmy dlaczego. Neurolog, do którego chodziliśmy, skierował nas U S G mózgowia, żeby sprawdzić, co się dzieje jakby tutaj w główce. U S G wykazało niedotlenienie w pewnej części lewej półkuli, która odpowiedzialna jest też za mowę między innymi. I zostaliśmy skierowani do ośrodka wczesnej interwencji. Tam lekarze, różni specjaliści z różnych dziedzin, jednoznacznie stwierdzili właśnie na podstawie badań, wywiadu i wyników i obserwacji córeczki, że na pewno jest niedotlenienie rzeczywiście, które skutki, takie były rokowania, mogą być długofalowe wręcz na całe życie w niektórych sferach. I stwierdzili bardzo mocno obniżone napięcie mięśniowe.
które było tak jakby w całym ciele, w całym tułowiu i to się właśnie przejawiało w tej wiotkości bardzo dużej, ale również w obrębie jamy ustnej i, i to jej bardzo utrudniało, uniemożliwiało właściwie ten rozwój mowy. Czyli, czyli właściwie w, jako, jako całe dziecko w, we wszystkich sferach, wszystkie sfery tak jakby się zatrzymał rozwój. I zostaliśmy oczywiście skierowani na taką wielopłaszczyznową, długą rehabilitację. Pan Bóg proces uzdrawiania Weronisi rozpoczął już od pierwszego dnia rekolekcji. Pamiętam, że rozpoczęły się one trzeciego marca, natomiast my byliśmy z mężem drugiego marca, czyli dzień wcześniej na kolejnym ważeniu, ponieważ waży, mieliśmy ważyć ją co tydzień. drugiego marca ważyła, pamiętam, pięć osiemset trzydzieści, a cały czas właśnie było to pięć osiemset od listopada. Natomiast dziewiątego marca, czyli tylko tydzień później, na tym kolejnym właśnie ważeniu już było sześć trzysta. I, a natomiast nic się nie zmieniło tak naprawdę jakoś drastycznie w, w jej odżywianiu. Więc Pan Bóg, że tak powiem, w ciągu kilku dni ta waga bardzo mocno, to była stosunkowo bardzo duża różnica, więc waga wzrosła po kilkumiesięcznym zastoju. Przez cały okres trwania rekolekcji Weronika wykazywała systematyczną, taką stopniową, ale bardzo znaczną i, i również bardzo taką szybką poprawę w sferze ruchowej. To znaczy jej mięśnie jakby od początku, właśnie tak to bardzo jakby pamiętam, że od początku rekolekcji zaczęły, zaczęły się poprawiać to napięcie mięśniowe. Zaczęła również powoli pełzać i jakoś tam powoli się troszkę unosić. No i waga oczywiście również cały czas rosła. Na kilka dni przed mszą świętą z modlitwą o uzdrowienie odbyłam spowiedź generalną, modlitwę o uzdrowienie wewnętrzne i bardzo mocno się modliłam z mężem, razem się właściwie modliliśmy właśnie o jej uzdrowienie, o to, żeby Pan Bóg ją dotknął, ponieważ to była właściwie jedyna taka nadzieja na to jej uzdrowienie, z tego względu, że lekarze mówili, że mimo rehabilitacji tak naprawdę e, może się okazać, że, że tylko będzie jakaś poprawa niewielka, a, a skutki będą długofalowe, właściwie możliwe, że na zawsze. E, podczas mszy świętej o uzdrowienie oczywiście byłam z córeczką na niej. Mm, miałam takie głębokie przeświadczenie o tym, że Pan Bóg ją uzdrowi. Natomiast e, niestety, ponieważ bardzo pragnęłam tego, nie usłyszałam żadnych słów poznania na jej temat. E, ale została mi taka nadzieja, że być może nie ma słów poznania, być może ktoś inny ich bardziej potrzebuje, ale że może wracając, miałam taką wizję, że wracając z mszy świętej w domu zacznie mówić, bo, bo tak jakby o ile w sferze ruchowej i wagi to była poprawa, natomiast jeżeli chodzi o mowę, tutaj nic się jakby nie ruszało, żadnych dźwięków z siebie nie wydawała innych, oprócz właśnie jakichś tam płaczu, głuszenia. Natomiast wróciliśmy do domu i, i nic tak naprawdę się nie działo.
I minęły, pamiętam, po trzech dniach, to był czwartek w niedzielę. W niedzielę wieczorem um, usiadłam właśnie przy komputerze i weszłam na stronę waszej wspólnoty, gdzie zobaczyłam, że jest nagranie właśnie księdza Pawła, który mówi te słowa poznania z, z czwartku i z mężem razem ich słuchaliśmy. I jakby no, utwierdziłam się w tym, słuchając do końca, że tak naprawdę no, nic, nic o niej nie było, dodatkowo nie ma żadnej poprawy. I jeszcze pamiętam, powiedziałam do męża, no, że w takim razie, no widocznie taka jest wola Pana Boga, że jej nie uzdrowił, ale tak to do końca nie rozumiałam dlaczego, bo czułam bardzo, że, że tak się stanie. I dokładnie jakoś, jak, pamiętam, że wyłączyłam to nagranie, ponieważ się skończyły słowa poznania i dosłownie po minucie dwóch e, usłyszeliśmy z mężem jakieś takie głosy z pokoju dziecięcego. I poszliśmy tam e, i właśnie Weronisia to, co po pierwsze stała przy łóżeczku, e, gdzie wcześniej, no, nie, no właściwie trochę tam do siedzenia się podnosiła, ale e, albo pełzała, natomiast stania nie było. Stała przy łóżeczku i gaworzyła. I e, gaworzyła, to był ciąg, to pamiętam bardzo, to nie było tak, że tylko da, tylko to było da, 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 tata, bardzo dużo mówiła tata. I, i to trwało pół godziny, pamiętam, nagraliśmy to z mężem, mamy nagranie z tych pierwszych jej słów. I trwało to właśnie pół godziny i trwa do dnia dzisiejszego. Codziennie. Więc Pan Bóg generalnie uzdrowił z prawie wszystkich, z praktycznie wszystkich jej niedomagań. Na dzień dzisiejszy Weronisia waży już prawie siedem i pół kilograma i cały czas waga rośnie prawidłowo. Każdego dnia swobodnie bardzo dużo raczkuje, więc już nawet nie pełza, tylko raczkuje, więc ten rozwój bardzo szybko poszedł rzeczywiście do przodu. Bez większych problemów siedzi z podparciem, praktycznie bez żadnych problemów i już prawie, już lada dzień na pewno, bo już widać, będzie siedziała zupełnie bez podparcia żadnego. No i co najważniejsze, to, to mówi, znaczy mówi, no gaworzy, ale to jest też mowa, więc y, tak naprawdę to, gdzie była jakaś blokada, bo o ile właśnie w tej ta sfera ruchowa można powiedzieć, że z powodu wagi, która wzrosła, się jakoś tam troszkę może poprawiła, ale też waga z powodu Pana Boga, bo ta waga stała w miejscu, nie wiadomo dlaczego. Y, o tyle w, tej, w, tej rozwoju, w tym rozwoju mowy y, była jakaś blokada, która jej uniemożliwiała i to lekarze stwierdzali i my też, jak to widzieliśmy, więc Pan Bóg tą blokadę i no, z, zniweczył i, i rzeczywiście ją uzdrowił. I chwała Panu.